Mili Państwo, dziś bardzo patriotyczny dzień z racji rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego, więc i my się dostrajamy, choć na swój własny, osobny sposób. Przytaczamy wierszyk z teatru S T S z lat pięćdziesiątych. Bądź moją kurtką z welwetu jedyną, bądź pumperniklem, bądź polopiryną, ale już nigdy nie bądź blizną, nasza kochana, bezcenna ojczyzno. Pogoda tego lata krańcowa, albo tornada, albo gorąc i często najlżejszego podmuchu, więc wysoko punktowane pytanie, co robi wiatr, kiedy nie wieje? Sierpień miesiącem trzeźwości, przypominamy więc antyalkoholowy plakat z lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku. Na plakacie damska rączka w geście odmowy i podpis z pijanym nie tańczę. Ktoś jednak dopisał: trzeźwy nie poprosi. Lato, wiadomo, pora romansów, więc złota myśl na dziś. Miłość jest wtedy, kiedy spotyka się dwoje ludzi z taką samą nerwicą. Historia podsuwa nam dzisiaj, drodzy Państwo, datę z najnowszych dziejów muzyki rozrywkowej i telewizji jednocześnie, bowiem to właśnie pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku ruszyła stacja muzyczna o nazwie M T V. Panie i panowie, rock and roll! Tym zdaniem rozpoczął nadawanie program na nowym kanale telewizji kablowej, który początkowo był jednak dostępny tylko dla gospodarstw domowych w niektórych częściach stanu New Jersey w U S A. A przecież to nikt inny jak właśnie M T V zrewolucjonizowała przemysł muzyczny i stała się nowym, świeżym sposobem lansowania popkultury na całym globie. Stacja ściągała wykonawców, którzy równie dobrze prezentowali się w studiu nagraniowym, jak i na estradzie. W związku z tym świat dzięki niej zobaczył świetnie wystylizowane teledyski Michaela Jacksona, Madonny, Prince'a czy zespołu Duran Duran. Po dziesięciu latach tej eksplozji M T V wprowadzała na antenę nowych bohaterów, choćby Beavisa i Buttheada, czyli rysowane postacie dwóch karykaturalnych nastolatków, którzy poza monosylabami i refrenami z ulubionych piosenek rockowych nie mają wiele do powiedzenia i ze swoim głupawym rechotem dają portret ówczesnego konsumenta muzycznej papki. No i M T V przyznaje swoje liczne nagrody muzyczne i telewizyjne, choć nic tak widza nie cieszy jak właśnie ten wszechobecny, idiotyczny rechot animowanych fanów muzyczki, do którego to rechotu z rozkoszą dołącza się Wiesław Butthead Kot.